No cześć, witam. Postanowiłem zrobić taki ciekawy eksperyment, bo gdzieś skądś była informacja, że dżdżownice uwielbiają karton, więc zrobiłem taki bioreaktor i tutaj dałem sobie warstwę drenażu, żeby jakieś płyny, które tam spływają, woda i tak dalej, żeby to tam sobie odstało spokojnie. Potem dałem warstwę takich ścinków kartonowych, na to było włókno kokosowe, trochę ściółki. I teraz tak, prezentuje się to następująco. Tutaj sobie łażą robale elegancko, nawet czasami tutaj się lubią zaplątać w te gwinty, więc ja potem raz na jakiś czas wyciągam. No ale z tego co widzę, to nic nie ma. No i tutaj sobie łażą stworzonka. O. I sobie kopią. Także tak to wygląda. No i one powolutku sobie będą przeżerać ten karton. I z tego co zostanie, powstanie naprawdę rewelacyjny nawóz. Tutaj chyba coś jest. No generalnie będziemy sobie robić aktualizację tak mniej więcej co tydzień. Jak się to będzie zachowywać? Czy one to w ogóle przeżyją? No raczej powinny przeżyć, bo na górze jest wentylacja, więc raczej nie powinno być z tym problemów. No, ciekawy jestem, co będzie. Taki mini projekcik. Także pozdrawiam serdecznie i miłej nocki życzę.